Czy ktoś przyzna się do tej konstrukcji? Piotrek i Mateusz. Na pewno?
Na pewno.
No to chodźcie.
Nasz naukowiec, bohater, dowiaduje się, nad czym pracuje jego pracodawca, zła korporacja, która stworzyła superkomputer, który chciał zawładnąć nad światem. Sabotuje ten projekt, ewakuuje wszystkich i ucieka z akcji sekundę przed eksplozją.
No tutaj panowie się postarali, akcji yy, nie brakuje. Jedyne, czego do końca nie jestem w stanie właśnie tak odczytać, gdyby nie wasza wypowiedź, to historia, taki lekki chaos w niej gdzieś tam się <laughs> pojawił.
Mi bardzo się podobają te pojazdy. Konstrukcja jest zbudowana bardzo dynamicznie. Czekam po prostu, jak to się rozpadnie.
Piotrze i Mateuszu, czy jesteście bardzo, bardzo, bardzo gotowi na to, co za chwilę nastąpi?
Oczywiście.
Zróbmy to. Jestem ciekaw, jak to wszystko wybuchnie.
Trzy, dwa, jeden. Akcja! To co oglądamy? To proszę bardzo, siłą magii włączam. Ale piękne. Niesamowite. Zobaczcie, jak ta palma leci.
No.
A naukowiec stoi niewzruszony i myśli sobie, ale nabroiłem.
Jak to się pięknie wali.
Ej, super wygląda.
Ale poszły szyby.
Piękne.
Ja jestem bardzo zadowolony z tego wybuchu. Robota wykonana na trzydzieści procent, więc bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Tak. Tak.
Nie, no dobrze.
Brawo!
Brawo!
Najważniejsze, że naukowiec ocalał.
Tak, dokładnie.